Witam Was w kolejnym odcinku Waszej ulubionej serii, czyli Policyjny Pies. Jest to już czwarty odcinek. Dzisiaj właśnie mm, y, wujek nam dał y, takim jeepem, znaczy takim, no nie wiem jak to się nazywa, tir?
Ciężarówka.
Tir, no ciężarówka. Ty, co to tam jest? Galactus.
Idziemy czy uciekamy?
Ojej, oj, jaka planeta. <laughs> Dobra, słuchajcie. Yy, tak, yy, to już lecimy. Yy, drewno niestety.
Ej, ej, zobacz tam w niebo, co to jest?
Planeta Galactus. Nie widziałeś tego? W ogóle w, za, dwa odcinki, za trzy odcinki mamy wakacje na Potny, właśnie przejeżdżamy koło nich.
Nie.
I tam jest taki zamek, jak widzisz, centralnie zaraz przed nami. I w nim będziemy zwiedzać, ale dobra, mniejsza, bo jesteśmy już bardzo blisko tartaku. Mm, to tak. Yy, będziemy pracować na tartaku. Jak widzicie, drewna niestety nie widać, bo coś się zbugowało. I no nie wiem, coś, coś się zbugowało. Ale spokojnie, to jest tylko gra. No to tak, wieziemy tutaj drewno. Yy, no i pięknie jest.
Ale, ale, ej, to chyba śpiew naszego jakby prezydenta, jakby prezydenta, burmistrza miasta śpiewy. Widzisz, pamiętasz? Yy, nawet było na zebraniu, chyba nie było na zebraniu.
Wiem, wiem, wiem. Yy, dobra, yy, bo słuchajcie, mamy za sobą trudną przeszłość. Czekaj, bo gdzie ja jadę? Tam jest tartak. Właśnie centralnie przed nami jest tartak, tak?
Tak, ja widzę.
Yy, czekaj, nie, teraz na...
No?
Czekaj, gdzieś, gdzie ja jadę? Jezu, ja dzisiaj nie mam głowy.
Tak, tak jest tu.
Nie, nie, tutaj już jest tartak przed nami idealnie. E, tak, dobrze zaznaczyłeś. Mm. No to tak, praca na tartaku jest ciężka, zwłaszcza że patrzcie, ile nam paliwa schodzi. E, jest też niebezpieczne, bo jak wiecie, tutaj walczyliśmy z Wolverinem, a wujek no, jest tak blisko niego, że dalej nie mógł sobie tego tartaka wybudować. Jest.
Znaczy my nie walczyliśmy, no właśnie, właśnie ty walczyłeś taki inny chłop, y, y, mężczyzna, ja nie walczyłem.
No właśnie, o, widzisz, tutaj jest dużo drewna, mm, tego nie...
No właśnie.
Chodź za mną, chodź za mną, bo tutaj mamy od wuja ten i tyle paliwa musimy dzisiaj zużyć do pracy.
Ja, y, czekaj, to ja idę zobaczyć, bo muszę tylko to sprawdzić.
Dobra, wiesz, tutaj masz y, ciężarówkę, to weź sobie go, weź sobie i zużyj całe paliwo. Musisz zużyć całe paliwo, by przepracować. Tnij drzewa z mm, gdzieś tutaj.
Jak ty do banku sprawdzić, kupię sobie coś może do picia. Chcesz coś do picia z automatu?
Nie, ja dzięki, ja... Wujek nam herbatę zostawił. Tam.
No ja mam.
Dobra, słuchajcie, praca na tartaku jest ciężka. Jak widzicie, mamy cywilne ubrania, ponieważ no <clears throat> byliśmy w szpitalu, w ogóle tutaj yy, patrzcie, patrzcie ile mam, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć drewna, dobra. Mm, cegły, yy, cegły też będzie potrzebował wujek.
Ja też przyjdę.
Pamiętajcie, pamiętaj Rafał.
Tak.
Ogólnie z Rafałem, mm, z Rafałem chyba yy, tak pomyśleliśmy, że, że kiedyś zrobić zemstę na Wolverinie i yy, tak, i całą agencją pojechać na nich. Czekaj, gdzie jest moje auto? No tam. Yy, jedziesz ze mną czy swoim autem?
Ja, ja nie, ja pozbieram drewno, ja tam po prostu, ja to zanoszę tam do tartaku, a potem się na naturę. E, tak, e, myślę, my, tak.
Znaczy, ja wracam już. A ty? Jak tam u ciebie?
Zbieram grzyby jeszcze.
Co prawda całego paliwa nie zużyłem, więc wujek może się trochę wnerwić, więc... No nie wiem, ale dużo drewna mam. Mm. Więc lecimy.
E, to, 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 a metal jakiś, czy nie?
Metal też może być. Kurde, czemu wujek tu zamknął garaż?
Dobra.
Proszę otworzyć ten garaż. A dobra, zmieszczę się. Zmieściłem się.
Mam zrobić obiad?
Obiad?
Idę zrobić. Mam cztery grzyby.
No, zjemy, zjemy obiad, bo wujek mówił, że ma dla nas tam coś, ale w sumie to nie wiem, gdzie on to zostawił, więc możesz pozbierać grzyby.
A też trochę, bo jestem trochę głodny, bo pracowałem dużo właśnie.
No, czekaj, ja tu daję już drewno, proszę, cegła, proszę i metal.
Mogę ci dać trochę. No to
To będzie mieliło.
No, porno się za chwilę. No to ja sobie dwa.
Dobra.
Też, też.
Mamy prawie dwie godziny do powrotu. Nie, co ja mówię? dwanaście godzin do powrotu wujka, więc tartak cały dla, dla nas, więc nie bawimy się w chowanego.
Tak.
Wiesz co? Masz te grzyby? Chodź, zjemy sobie w biurku wuja. Tutaj jest biuro wuja.
E, możemy też iść do tego roboty.
Tu, ty, patrz, co on tu ma? Otwieramy?
No dawaj. Nie, ej, co? O, tak!
Wujo.
Tak, patrz!
Oj, oj, oj.
Komu komu opisanie tak na P?
No, wuja tu ma jakieś nielegalne.
Może proszę też to. Co?
No, wujo tu jest nielegalny. Wiesz co, ja zostawiam tą broń, bo się wujo wścieknie. Ja wiem, że on nic złego nie robił.
Patrz, papiery! Papiery.
Ale patrz, co mam. Dobra, y, co? Wow, ale fajnego misia ma wujo. Co?
Co?
Mm, masz te grzybki? Grzybki? Okej, dzięki. Mm, ale będzie smaczne. Chodź, jeszcze ugotujemy.
O,
Chodź, ugotujemy. Ugotujemy. Mm, gdzie tu wuj? O, tu jest.
Czekaj, zamknę na klucz.
Patrz! Pazury Wolverina.
Co?
Pazury Wolverina tu są. Dobra, nie możemy być bezpieczni, dlatego ja szybko sobie pójdę zrobić jedzonko. Yy... Kurde, wujo, tu nie ma kuchni. Kurde, idę sobie kupić. Idę sobie kupić. Czekaj, w automacie można podgrzewać jedzenie, czy nie?
Okej. Okay. Chodź do mnie na chwilę.
Już, już.
Patrz, nowym przebranie wujka.
Patrz, hulajnoga!
Przebranie.
Hulajnogę tu ma wujo.
No patrz, nowym przebranie wujka.
O, jakie wujo ma. To jest chyba twoje nowe przebranie, coś tak myślę. Ten uliczny ninja, czy nie wiem.
O, to...
Napiszcie w wiadomościach, czy wolicie uliczny ninja, czy Iron Man, a ja oczywiście chętnie sobie wszystkie poczytam.
To chodź, bo już się robi ciemno, wujek już powinien przyjechać niedługo. Powinien właśnie na sto, napisać, wujek na sto osiem na tak, to będzie pięć godzin wcześniej, bo skończyli, skończyli pracę.
Ojojoj. Ojojoj. Tu pół godziny, dobra, chodź, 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 chodź. Yy, tak, musimy, yy, wszystko jest na miejscu, gdzie tu, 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 tu jest zrobić, yy, napić się herbatki. Yy, ale dobra, to nieważne, ja zrobię... Ojojoj. No...
O, ja trafiłem.
Ty, jestem na dachu.
O, o, o.
Dobra, słuchaj, odkryłem, że wujek pod biurkiem nie trzyma tylko flaszki po piwie, ale nasz wujek jest bandytą. Chodź.
Czemu ja się...
Chodź, spierdzielamy.
Trochę.
Spierdzielamy, tylko jeszcze wezmę akty, bo wiesz, jesteś, jesteśmy w agencji i mamy dowody na policję, choć sam pracuję w policji.
Ej, jeszcze chyba wziąć się ten pistolet.
Zobacz to, chodź!
Bo tak, weźmiemy ten pistolet.
Nasz wujo to Logan Wolverine. Ja pierdzielę.
To chodź, bierzemy pistolet. Ja,
Pierdzielamy, chodź, chodź, bierzemy auto i idziemy.
ja będę prowadzić.
Chodź, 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 no to prowadź. No prowadź.
Prowadź.
Prowadź! Chodź, gdzie ty tam jedziesz? Przecież tu mamy auto rodzinne. Kurde.
Dobra, bierzemy ten pistolet.
Nie wyjadę, dobra, idę tam do siebie. Tu jest wrog. Ty, wujo tam idzie, szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Wujo, wujo tam idzie. Ty. Nie, czekaj, to nie wujo. Dobra, jedź stąd. Jedź, po prostu jedź. Yy... O nie!
Myślałem, że
Nasz wujo zesłał, zesłał na nas y, agentów y, A I M. O kurde. O!
naprawdę nie
A I M nas atakuje! Uwaga do centrali policji, tutaj y, agent Mops y, i właśnie prowadzę pościg, y, prowadzę walkę z A I M. Y, jestem naprawdę pobolały, bo ostatnio miałem wizytę w szpitalu, a do tego jeszcze dostaję tutaj. Jak ty mogłeś tego nie zauważyć?
Zabij ich, bo ja mam mało P. Dawaj. Znowu wylądujesz w szpitalu. Jezu. Dobra, po was, bot.
Już rozwaliłem. Czemu ja to nie działa?
Ale tych! Leży. Leżą. Dobra. Słuchajcie, mamy tu jakąś broń. Myślę, że to wystarczy. Gdzieś wy-, rozbijemy sobie...
Tak, tak, znalazłem, znalazłem się jakieś siorby. Znalazłem dom.
Gdzieś sobie tutaj roz...
Chcesz?
Daj jedno. Daj jednego. Gdzieś sobie tutaj rozbijemy obóz i słuchajcie, no...
No to...
<clears throat> Trzeba będzie na wuja trochę donieść. Mamy tutaj trochę dosyć zapasu, więc tutaj rozbijemy obóz i...
Ja rozwalam do obrony, ja rozwalam do obrony. Muszę...
Dynamity, dobra. Bierz wszystko, co tu jest możliwe. Ja tu biorę wszystko. O nie, ktoś do mnie strzela jeszcze.
Co? Co się stało? Co to jest? Kosz, skala.
O!
Nie bierzemy tego, to jest coś mo- ja, to ja może wezmę to, to już ja to też wezmę.
Co to jest za broń? Złoty skar? A to nie jest jedno na całą mapę?
Ciekawe, ciekawe. Nie, coś nas, mamy low samochód, musimy jakoś jechać. Damy, damy radę? Wsiadaj.
Wow, dobra, słuchajcie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.